Witam serdecznie z Włoch, z Bolonii. Na początku przedstawię się. Nazywam się Aneta Malinowska, jestem fotografem, artystą z wyboru. Dlaczego z wyboru? Otóż z wykształcenia jestem inżynierem ochrony środowiska. Temat ekologii był zawsze dla mnie bliski i ważny. Jednak gorzej było z kontynuacją w tym kierunku. Nigdy nie mogłam znaleźć pracy. Tematem dzisiejszego webinaru jest możliwość zdobycia nowych kompetencji zawodowych w Italii. W tym webinarze opowiem Wam na moim przykładzie, jak przekształcić pasję w dochodową pracę. Podpowiem Wam, jak zacząć, od czego zacząć i czy warto zacząć. W Italii mieszkam od około 18 lat. Od roku mam swoją działalność jako fotograf artysta. Otworzę przed Wami mój bagaż doświadczeń, po to, byście mogli szybciej i sprawniej oraz z pełną świadomością zacząć nowe doświadczenie zawodowe, a być może pracy Waszych marzeń. Początki we Włoszech. Jak w każdym innym obcym kraju, bardzo ważne jest znajomość języka, także jeżeli jeszcze nie mieszkacie we Włoszech, a zamierzacie tu przyjechać, uczcie się języka. Jeżeli natomiast jesteście już tutaj we Włoszech i jeszcze nie znacie zbyt języka, zapiszcie się na kursy organizowane dla obcokrajowców. Są to także często kursy darmowe. Także korzystajcie z książek, ze słowników, oglądajcie filmy w języku włoskim. To na pewno Wam bardzo pomoże przyspieszyć właśnie naukę języka. I to jest pierwszy ważny krok, by zdobyć nowe kompetencje, znaleźć lepszą pracę, czy samemu sprawnie poruszać się w świecie zawodowym. Jeżeli pragniesz właśnie zmiany w swoim życiu zawodowym lub szukasz pracy, która da Ci satysfakcję, poznanie języka na pewno przyspieszy Ci ten proces. Ten webinar skierowany jest przede wszystkim dla tych osób, które chciałyby zacząć nową pracę i dla tych, którzy może chcieliby dorobić i mieć pracę dodatkową na bazie własnych pasji. Jeżeli interesuje Cię fotografia, sztuka, praca kreatywna, to jest właśnie coś dla Ciebie. Do tego będzie Ci potrzebna na pewno odwaga, samozaparcie i kreatywność. A najważniejsze w tym wszystkim jest dążenie do celu. Nie szukamy absolutnie pretekstów, nie odkładamy nic na potem, po prostu zaczynamy start.
Dlatego na początku przytoczę Wam słowa Steve'a Jobsa, takie piękne słowa. Jedynym sposobem, by dobrze pracować, jest robienie czegoś, co uważasz za wspaniałe zajęcie. Praca, która jest jednocześnie pasją, może być spełnieniem Twoich marzeń i przyczynić się do wzrostu efektywności z wykonywanych obowiązków. Jakie to prawdziwe, słuchajcie, ja na swojej skórze właśnie to przeżywam. Jest bardzo wspaniale. Dopiero od niedawna moje marzenia zawodowe nabrały właśnie takiego kształtu. I powiem Wam jeszcze innymi słowami, słowami Konfucjusza. Wybierz pracę, którą kochasz i nie przepracujesz ani jednego dnia więcej w Twoim życiu. Brzmi naprawdę wow! Wcale jednak to nie jest takie łatwe i takie proste, ale czy w ogóle może być wykonalne? Wielu z nas we własnym życiu na pewno nieraz zadaje sobie pytanie, co by tu robić, by robić to, co się lubi i na tym zarobić, po prostu utrzymać się ze swoich pasji, pracować dla siebie, układać swój wolny czas i mieć go więcej dla rodziny. Byłoby to naprawdę wspaniale. Otóż właśnie tu nasuwa się kłębek pytań, które wiją się każdemu z nas po głowie i pomimo chęci zrobienia czegoś, te pytania nie dadzą nam nigdy spokoju i często zahamują nasze chęci zmiany w naszym życiu. To także będzie wina oczywiście rutyny, naszych przyzwyczajeń i odkładania na potem. Po prostu weźmy się w garść i zacznijmy konsekwentnie układać plan naszych zmian. Też tak miałam i to jest całkiem normalne. Tysiące pytań i tysiące wątpliwości, czy to w ogóle jest możliwe, od czego zacząć, ale czy ja mam jakieś pasje, ale ja mam wiele pasji i który kierunek wybrać, skąd czerpać pomysły, czy ja naprawdę dam sobie radę, czy będę w stanie utrzymać się z moich pasji, czy muszę mieć swoją działalność, czy powinienem porzucić moją obecną pracę, jak tak, to kiedy, a może dzieci są jeszcze za małe, a może ja jestem za stary, a może pomysł się nie spodoba mojej rodzinie, a jeśli mi nie wyjdzie, to co wtedy? No i co wtedy? Co wtedy? Wtedy posłuchajmy samych siebie, własnych pragnień, własnych ambicji, potrzeby zmiany w życiu, naszym życiu. Popatrzmy przez pryzmat przyszłości, popatrzmy we własne wnętrze i posłuchajmy głosu serca i naszej intuicji, a przede wszystkim zabierzmy się do pracy. Zacznijmy po prostu dopingować samych siebie. Najprawdopodobniej będzie to tylko nasza ambicja. Nie liczcie na początku na wsparcie rodziny, partnera czy znajomych, ale liczcie zawsze na siebie. Może okazać się, że tę drogą będziecie musieli zacząć sami. Co jest jeszcze najgorsze, słuchać negatywnych opinii ludzi, którzy zamiast powinni was wspierać, będą podcinać wam skrzydła i odradzać.
Czego ty chcesz więcej od życia? Masz przecież dobrze płatną pracę. Przecież ty się do tego nie nadajesz. Przecież ty z tego nie wyżyjesz. Czy ty oszalałaś? Czy ty oszalałeś? Nie dajcie się tym słowom absolutnie. Brońcie waszych ambicji. Jeśli natomiast jest na odwrót, wspierają cię i wierzą w ciebie, będzie to na pewno dobry moment, by w końcu zacząć. Jednak spójrzmy zawsze w głąb siebie, w lustro przyszłości i zobaczmy to, jak siebie widzimy za kilka lat. Okaże się, że nie oszalałam, nie oszalałem. Potrzebuję tylko spełnić się jako człowiek i chcę pracować z chęcią. Raczej pragnę żyć w zgodzie z moimi pasjami, oczekiwaniami i być szczęśliwy. Jeśli tak naprawdę myślisz, nadszedł czas na Twoją zmianę. Oczywiście to nie jest taka łatwa sprawa. Przemiana pasji w pracę to dość długi proces połączony z poświęceniem, z dążeniem do celu, z ciągłym kształceniem się, pogłębianiem wiedzy. Uczymy się całe życie. Jeśli natomiast chcemy pielęgnować nasze pasje i na nich zarabiać, musimy dążyć do ciągłego ulepszania się, być kreatywni. Jeśli to jest rzeczywiście naszą pasją, zrobimy to wszystko naprawdę z chęcią i zamiłowaniem. Nie zróbcie jednego błędu. Nie porzucamy stałej pracy, jeśli ją mamy, przynajmniej nie na początku. Dlatego na początku radzę absolutnie nie porzucać stałej pracy. Jeśli natomiast nie pracujesz, to będzie następny dobry moment, żeby zacząć. Jeśli masz stałą pracę, potraktuj to na początek jako dodatkowe zajęcie. Będzie to nie tylko przyjemne, ale przyniesie dodatkowy dochód. Moja praca zaczęła się właśnie od pasji. Teraz opowiem Wam, jak to się zaczęło na moim przykładzie. Jak wcześniej powiedziałam, jestem artystką i fotografem z wyboru. Moja nowa, wymarzona praca zaczęła się właśnie od moich pasji. Na początku musimy jednak ustalić, co tak naprawdę nas pasjonuje, w czym jesteśmy najlepsi, co może nam przynieść również dochód. Jak to odkryłam u siebie? Na początku była to wielka miłość do sztuki, która zaczęła się już od dzieciństwa. Zawsze krążyłam z kredkami, z farbami, z kartkami papieru w ręce. Uwielbiałam być pobrudzona farbami, a malowanie bardzo mnie relaksowało i pozwalało na rozładowanie emocji. Jestem samoukiem. Pierwsze prawdziwe obrazy jednak zaczęłam malować około 15 lat temu, jak znalazłam się we Włoszech.
Na początku trzeba naprawdę się douczać, trzeba tworzyć, trzeba eksperymentować, uczestniczyć w wystawach. Obrazy sprzedają się dość opornie, a jeśli jesteśmy początkującymi artystami, także ich wycena nie jest wygórowana. Na początku to właśnie znajomi pytają o Twoje dzieła i na początku po prostu je rozdajesz. Dopiero potem zaczynasz je sprzedawać, przecież znajomych masz mnóstwo, już nie nadążasz, by obdarować ich wszystkim. Potem wkraczamy w etap konkursów, wystaw, trzeba się pokazać światu i brać czynnie udział w różnego rodzaju inicjatywach artystycznych. To pozwoli Ci się rozejrzeć, poznać innych artystów, a przede wszystkim dodać pewności siebie i dać poznać siebie. Z czasem zdarza się, że Twój obraz spodobał się na wystawie. A jak to było w moim przypadku, miałam szczęście, że moje obrazy spodobały się dwóm kolekcjonistom. Niewiarygodne. I w taki sposób, powiedzmy, wyczerpałam moje <laughs> kilkuletnie zapasy twórcze, artystyczne. Niewiarygodne, ale to podkreślę, pokazujmy się światu, nie trzymajmy tego dla siebie. Pokazujmy to, co robimy, uczestniczmy w wystawach, załóżmy nasze strony na Facebooku, na Instagramie, opowiadajmy wszystkim o naszych pasjach, chwalmy się tym, miejmy zawsze w torebce czy kieszeni naszą wizytówkę. Nie wiesz, kiedy i gdzie ktoś naprawdę zauroczy się Twoim dziełem. To jest jak z miłością. Nie znasz dnia ani godziny, dlatego bądźmy zawsze przygotowani. A więc teraz to nie wszystko. Idziemy w mój mocny punkt, powiedzmy. Początek z fotografią. Zaraz potem potrzebowałam oczywiście dobrych zdjęć, żeby fotografować obrazy. Lubiłam już zdjęcia, lubiłam fotografowanie, ale miałam aparat niezbyt mocny, powiedzmy. I dlatego musiałam zakupić sobie nowy sprzęt, żeby mieć czym robić ładne zdjęcia. Potrzebowałam do tego kilku kursów fotograficznych, by wystartować. Następnie douczałam się z filmów, z YouTube'a, z książek oraz od innych fotografów. Zapisałam się do wielu grup fotograficznych, gdzie poznałam mnóstwo wspaniałych ludzi, fotografów. I właśnie tu, w tym momencie odkryłam, że jestem lepsza w fotografii niż w malarstwie. No, kto by powiedział? Powiem Wam, każde nowe odkrycie siebie to każda nowa kopalnia pomysłów i możliwości. Naprawdę niewiarygodne. Co taki zwykły człowiek może w sobie mieć, tylko musi to odkryć. Nie przestańmy dlatego nigdy odkrywać siebie. Okazuje się, że mamy bardzo dużo talentów. Wielu z nas jednak nie zdoła ich odkryć. Ale jak je odkryć? Próbujmy wszystkiego, co choć w minimalnym stopniu nas interesuje, bo tylko tak będziemy w stanie Zobaczyć, czy mamy jakieś ukryte talenty, czym one są. Odkrywanie siebie pomoże nam także odkrywanie nowych horyzontów, a co za tym idzie nowych możliwości i nowych wyzwań. Nigdy nie zapomnę mojego pierwszego konkursu fotograficznego tu w Bolonii, w którym wzięłam udział, który to niewiarygodne wygrałam. Brało udział w nim około 1000 osób. I to był taki jakby znak, który właśnie mówił mi, no rób coś w tym kierunku. Nie chciałam to uwierzyć, gdyż sobie powiedziałam, dobra, wrzucę ja i coś na ten konkurs, a nawet po tym zapomniałam. Ogromne było moje zdziwienie, ale też wielka radość i wielka satysfakcja. To właśnie od tego konkursu zaczęłam bardziej wierzyć w siebie, w moje możliwości oraz zaczęłam bardziej pielęgnować właśnie te moje pasje, oczywiście nie porzucając malowania obrazów. Czy pasje można połączyć? Oczywiście, że tak. Na początku myślałam, że będzie to przeszkadzało, a ludzie będą zdezorientowani. To pani jest w końcu artystką czy fotografem? Więc ja opowiadam, jestem artystką i jestem fotografem. Poza tym mam także więcej innych pasji. Ale sztuka to także fotografia i na pewno jedno z drugim idzie w parze świetnie. Dwie pasje, które potrafiłam zazębić ze sobą i w tym momencie jedna absolutnie nie wyklucza drugiej. Dlatego w mojej kolekcji powstają prace także mieszane. Do tego dołączyła się także sztuka cyfrowa oraz zdjęcia malowane. Obecnie jestem także fotografem, który zajmuje się nie tylko fotografowaniem różnego rodzaju imprez, wydarzeń, uroczystości, ale odbijam także moje prace na płótnie i często poprawiam je po prostu pędzlem. Tu we Włoszech nazywam je fotopinti. Jeśli mam więcej pasji, to co wtedy? Masz jeszcze więcej, wspaniale! Wszystko można sprawnie i korzystnie połączyć. To nie wszystko. Moje pasje poszły dalej. Wykonuję także ręcznie różnego rodzaju gadżety. Na przykład dziś mam taki tutaj medalik z kreacją z Bolonii. Tutaj na przykład zrobiłam takie dwie wieże z drewienka. Także absolutnie można wszystkie pasje połączyć. Kreatywność zawsze jest i będzie na topie. No i powiem Wam, że bardzo lubiłam zawsze prace manualne, a powiem więcej, moje ręce muszą coś zawsze robić. W dzieciństwie oprócz malowania łamałam ołówki i dłubałam słonecznik. <laughs> Tak więc dziś zamiast właśnie robić rzeczy z dzieciństwa, moje ręce wykorzystuję do prac kreatywnych. Posunęłam się nawet do robienia ceramiki.
Tematyka, a więc mieszkam w Bolonii, więc tematycznie to właśnie przeważają prace z mojego miasta, czyli z Bolonii, która jest dla mnie inspiracją zarówno do zdjęć, do obrazów, a także gadżetów, tak jak wcześniej widzieliście. Myślę, że tematyka jest także bardzo ważna. Nie możemy robić wszystkiego, trzeba skupić się na czymś konkretnym, aczkolwiek trzeba także być nastawionym na inne tematy. Jednak według mnie jakiś podstawowy temat powinien przeważać. Na początku oczywiście próbujemy różne opcje. Jeśli nastawiamy się na sprzedaż, to ważne będzie nie to, co nam się podoba, nie tylko to, ale także to, co chciałby kupić klient. Także jeżeli nastawiamy się rzeczywiście na sprzedaż, powinniśmy posłuchać też głosu klienta, co on by chciał kupić. Jednak absolutnie nie rezygnujemy także z naszych ambicji, tworzymy to, co nam w sercu gra. No dobra, mam już ciekawą produkcję, ale jak i gdzie sprzedawać? Na początku oczywiście budujemy nasz wizerunek. Musimy mieć nasze strony, tak jak wcześniej powiedziałam, musimy być widoczni. Także jeśli natomiast później chcemy sprzedawać, to musimy mieć także jakąś nazwę. Możemy nazwę mieć po prostu imieniem, nazwiskiem, ale nie każde imię, nazwisko się nadaje. Na przykład ja u siebie stworzyłam Arte for You. W praktyce na początku sprzedaż zaczyna się od najbliższych osób, od znajomych. To one proszą Cię o cenę obrazu, o cenę medalika, czy mogłabyś dla nich coś innego zrobić. To oni potem Cię polecają, jednak to jeszcze za mało. Na terenie Włoch bardzo popularne są tak zwane mercatini opi, czyli małe targi, gdzie sprzedają się rzeczy wyłącznie ręcznie robione. Targi takie powiedzmy manualne, artystyczne. Nie potrzeba wtedy, byśmy mieli zarejestrowaną działalność. Jednak potrzebne będą odpowiedniego rodzaju rachunki, które potem to na koniec roku z rozliczeniem musimy je przedstawić, powinniśmy. I możemy tak robić w ten sposób tylko do zarobku 5000 euro rocznie. Jeżeli przekroczymy 5000 rocznie, niestety musimy założyć swoją działalność. Na to wszystko jednak potrzebny jest czas. Nikt nie zbudował swojego biznesu w kilka dni, także mnie zajęło to kilka lat, kilka ładnych lat, powiem tak 7, 8, może więcej, nawet 10, od kiedy miałam już takie myśli, co by tu zrobić, żeby móc z tego żyć. Takie myśli mi się zaczęły około 10 lat temu kłębić w głowie, ale zanim doszłam do tego punktu, że ja muszę to zrobić, ja chcę, to też minęło kilka ładnych lat.
Zawsze gdzieś człowiek to zostawiał na bok, zaniedbywał, zastanawiał się. Jeśli już jesteśmy na tym etapie, mamy social, mamy już za sobą kilka sprzedaży, to czas, kiedy trzeba przejść na większe obroty. Jednak potem pamiętajcie, żeby prawidłowo rozwijać swój biznes, trzeba zawsze poświęcać mu czas, inwestować. Inwestować na pogłębianie naszych wiadomości, na kursy, inwestujmy w dobre książki, czy nawet reklamy potem oczywiście. Następnie także trzeba skorzystać z wiedzy ekspertów. Możemy zastanowić się nad sprzedażą online, jednak to na pewno będzie przydatna właśnie praca eksperta, który pomoże wybrać nam odpowiedni dla nas kanał. Tu podpowiem Wam także takie małe pomysły na lepszy start, może nawet na sukces. Wizytówka. Okazało się, że zwykłe wizytówki lądują często albo w koszu, albo na dnie torebki. Właśnie dlatego wpadłam na taki świetny pomysł, żeby zamiast wizytówki zrobić po prostu widokówkę. To jest właśnie zdjęcie Bolonii z konkursu, te, które Wam mówiłam, wygrałam konkurs. I teraz jest to takie zdjęcie, które w pewien sposób mnie reprezentuje, także używam bardzo często właśnie tego zdjęcia, żeby siebie zareklamować. I na widokówce mamy dużo miejsca, żeby opisać po prostu, co robimy, gdzie nas znaleźć, zachęcamy do współpracy, bo wizytówka to jest troszeczkę mała i tak jak powiedziałam wcześniej, gdzieś ona tam się <laughs> zagubia. Następną ważną rzeczą jest strona internetowa. Jeśli chcesz być profesjonalny, strona internetowa bardzo Ci w tym pomoże, a być może będzie takim najważniejszym punktem, gdzie ludzie będą mogli Cię zobaczyć, to co robisz, będziesz miała wszystko skupione w środku. Po pierwsze, strona wygląda profesjonalnie, zamiast wklejać klientom Twojego Facebooka czy Instagrama, na którym niełatwo znaleźć po prostu konkretne zagadnienia, które wstawiłeś może kilka miesięcy temu. Widać tylko ostatnie posty. Dlatego na stronie trzeba mieć porządek, poukładać wszystko, najlepsze zdjęcia, najlepsze pomysły. Po drugie, zdradzę Ci sekret, na stronie możesz prowadzić także swój własny blog. Na przykład ja, mieszkając w Bolonii, założyłam blog po włosku, który to opowiada o zakątkach, ciekawostkach i okolicach. I to chyba jest taki mój trzeci talent, powiedzmy. Może nie jestem w tym najlepsza, ale staram się bardzo. Założyłam także strony o Bolonii na Facebooku i tam dzielę się właśnie moimi ciekawostkami o Bolonii. I powiem Wam, że odkryłam także wiele ciekawych rzeczy, których nawet Bolończycy nie wiedzą. I cieszy się powodzeniem, powiedzmy, ta moja strona i mój blog. Odwiedza ją dosyć dużo ludzi i dzięki temu na końcu każdego artykułu, blog jest mój, więc mam reklamę za darmo. Wklejam ją sobie na końcu każdego artykułu. Także to jest taki pomysł też na samo reklamowanie się bez korzystania z innych blogów, którym oczywiście trzeba zapłacić. Mam nadzieję, że moje wskazówki pomogą Wam w końcu wystartować oraz przyspieszą Wasz proces przekształcania Waszych pasji w dochodową pracę. I właśnie tego życzę Wam z samego serca. Apeluję także do Was, uwierzcie w siebie, nigdy się nie poddawajcie. Świat należy dla odważnych, jak mówią, a nasza praca i zaangażowanie nigdy nie pójdzie na marne. Jeśli masz do mnie pytania, zapraszam do kontaktu. Bardzo chętnie podzielę się z Tobą innymi informacjami. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję wkrótce do usłyszenia. Pozdrawiam.